Cześć, witajcie, tu znowu Gimper, razem ze mną jest Ator i Chrupka.
Siemanko.
No cześć.
I gramy z widzami Dominiona, to są widzowie, znaczy Chrupka też jest widz. On na Pyrkonie wziął do demu mój karton po pizzy i on go przytulał. I traktował jak swój.
I zrobił sobie ze mną zdjęcie, w związku z tym bardzo go lubię, bo on pierwszy sobie zrobił ze mną zdjęcie.
Tak, a przeciwnicy są też jacyś widzowie, więc gramy przeciwko widzom. A ja sobie zagram może losową postacią.
Let us hunt those who have fallen to darkness.
Vayne. A niech będzie Vayne. Jak już tak wylosowało, to niech tak będzie.
Nie no, to losuj, aż ci się trafi coś fajnego.
<laughs> Tak. Na takiej zasadzie działa losowa postać, nie?
No ale to jest normalne. Nie wiem, czy pamiętasz taką starą, zamierzchłą grę, ona się nazywała Baldur's Gate.
No.
Kojarzysz Baldur's Gate'a?
Kojarzę.
To tam się losowało statystyki postaci na początku. To nie wiem jak ty, ale ja spędziłem z godzinę czasu losując te statystyki, aż mi wylosowało tak, jak chciałem.
Mhm. Ja nie, bo w ogóle te wszystkie duże RPG mnie ominęły. Planescape Torment, Baldur's Gate. Nie miałem dostępu wtedy do tych gier. A szkoda.
Szkoda, bardzo szkoda, bo to są bardzo dobre gry.
Bo jak teraz próbuję w nie grać, to mnie odrzucają po prostu.
Zastanawiam się.
Są za stare.
No, to już <coughs> niestety one dla mnie są fajne, bo to wiesz, jest nostalgia, byłem wtedy młody.
Tak.
Baldur's Gate, jak Baldur's Gate wyszedł, byłem młodszy od ciebie.
No, dobra. Wszyscy wybrani, więc przechodzimy do gry. I jesteśmy właśnie na ekranie ładowania. I w przeciwnym teamie jest Riven. I dostaniemy w pierdol, <laughs> bo my jesteśmy tacy... Mamy trójkę takich mega papierków, Zeda i Jace'a. Trójkę papierków, Zeda i Jace'a, żeby nie zabrzmiało wiadomo o co chodzi, a przeciwnicy mają kurwa Fiorę, Jaxa, Zeda, Kassadina i Riven.
I Jace'a?
Nie mamy szans.
Moją Riven mają.
A Riven jest 0.11 czy coś?
Nie, Riven jest zajebista i Riven rozpierdalam w każdym meczu.
Nie, Leona jest 0.11.
A czy... Aha. No dobra.
Tak właśnie. 0.11 jest Leona.
Mhm.
Spoko, ale ja ci powiem tylko tyle. No, zagram Teemo pod AP i wszystkich rozpierdolę. Chyba że mi się nie uda.
I hear the innocent cry out.
Rozpierdalaj.
Stary, jak ja rozpierdolę, to nie będzie czego zbierać.
Zniszczę ci Gimper. Mogę iść na dół?
A idź.
To idź.
Dobra.
To jakiś twój widz?
The purifying
To wszyscy są moi widzowie.
Moi widzowie nie mówią zniszczę cię, Ator.
A moi...
Masz jakichś niewychowanych tych widzów.
Nie, oni są pyskaci bardzo. Trzeba im reklamy wrzucać, to się robią potulni dopiero.
Tak?
No.
Skull.
<laughs> Korki, bo ma wąsy. Co?
No.
Trzecia gra znowu Riven. Mogłem Leoną zagrać. Zrobię kurwa kiedyś ludziom numer, pójdę Leoną na mida pod AP i rozjebię wszystko.
Poczekaj. Haha.
No i pokażesz im, że zrobisz 11-0.
No kurwa.
Ale nie zrobili się potulni.
Bo nie dajesz linków.
No trzeba reklamę zrobić. Ale już nie piszą tekstów, zniszczę cię, widzisz?
Evil lurks around every corner.
Oj, wziąłem... Nie wziąłem Ghosta, ale dobra.
Dobra, ja idę na dół, idźcie na górę, okej? Jace, śmieciu. Nie no kurwa.
Beware.
Jace, na górę. Pff. Ogar życie.
Skopał już.
A cię mnie libić. Bo wam kazę. A cię go libić. Słyszycie?
No, macie mnie libić.
The dark
Kazałem wam.
Jak go nie będziecie libić, to nie będzie libacji.
should fear me.
Yeah. Zjem cię. Szykuj portfel.
Szybka akcja, libacja.
Szybka akcja, masturbacja.
In the dark, all is laid
Nieważne.
To ja bym
bare.
Tak.
wolał jednak długą akcję tego typu.
Dlaczego?
Sobie, byle do celu, nie?
<laughs> No, byle do celu, tak.
No i zginąłem już.
Dobrze powiedziane.
The shadows are to be feared.
Dobra, to w górę przegraliśmy.
Tak?
Tak. Ja też nie wiem, jakim cudem oni to przegrali.
A, bo ciebie tam nie było. <laughs> Dlatego oni to przegrali.
No właśnie.
Ty, Jackson, mi tu na mnie nie skacz, bo cię uderzę.
I smell black
Idę ci pomóc.
Okej?
magics.
Oni mają... Dobra, tylko jeden D.
Leć mu na plecy. Tak jakoś tutaj poharatamy.
A! Z!
<laughs> Haha! Śmierć.
Evil lurks around every corner.
On oszukiwał.
Sorry. <laughs> Haha! Ej, kurwa!
Biegnę.
O, baba daba!
O, uciekajcie,
I pass
Dobrze, Chrupek.
uciekajcie.
judgment.
Zajebiście, chrupek.
JP.
JP. Dobra, dobra, zgarniam aptekę.
Tylko czemu odpuściliście górę?
Napierdalaj tego Zeda. Kassadin nam bok przejmuje, dobra.
On wings of night.
Tu idzie Jax.
Tutaj Jack.
Spoko, teraz go można lać. Napierdalaj go, jestem za tobą.
Ratunku.
The shadows are to be feared.
Ale to jebie.
Dawaj, dawaj.
O.
Ostrożnie, nie pod punkt. Tutaj coś już idzie.
Z.
Z, wezmę aptekę.
O, weź sobie.
Dobra.
Beware.
O, nasz minion.
No, dajemy na punkt. Kurwa, zaraz im ten punkt zdechnie, nie? Naklep go, kurwa.
Dobra, jest.
Zjebałem. Zrobię się w sumie podwój Phantom Dancer. No i Phantom Dancera zraszuję. To może być fajne.
Musi być fajne.
Zajebiste. Dobra, trzeba ogarnąć, mamy trochę mniej punktów.
No.
The dark
Dobra, ja dam muzykę głośniej, bo muzyka po prostu to jest genialna.
Oj, spróbuję uciec.
Uwielbiam muzykę na Dominionie. Dobra, ucieczka. Nie jest zła. Spoko luz.
Fiora nie jest OP, bo nie leczy.
I hear the innocent cry.
Late jest nasz, Gimper na ulti przytankuje.
No.
Czemu tym Timonem zajebałeś apteczkę, mimo że miałeś full zdrowia? Fiora?
O, teraz już wiesz. Będzie bić Ator.
In the dark, all is laid bare.
No.
To jest Fiora, ale jest za słaba na Atora.
No.
Bum cyfykrzy, enemy double kill.
No, Riven niszczy
To nie tak miało być.
I
<laughs> Nie
wszystko.
smell black magics.
tak miało wyglądać.
Czy twoi widzowie są strasznie niewychowani, moi dają mi wygrać.
To są słabi, moi widzowie dobrzy są w tą grę, bo oglądają mnie, jak gram.
No i właśnie nie rozumiem dlaczego.
I release them from their pain.
Dobra, to było złośliwe i głupie, przepraszam.
No było. Ja też jestem złośliwy i głupi, nie martw się.
Oj, oj, oj. Dobra, ja już mam 0-3. Nie, 1-3.
Dobra, musimy bronić tam, obrońcie to. Dobra,
In
Okej, pada.
luz, na luzie widzę.
the dark, all is laid.
Ty, zabiłem dwóch!
No.
Ale jazda! Jakim cudem mi to wyszło? Muszę obejrzeć twój film.
No. Znaczy się u mnie tego nie było widać. Widziałem tylko końcówkę, jak jeden kolo tam
Ale ja...
Evil lurks around every
dogorywa.
O, to słuchaj, musi być reklama.
No, Jace pompuje chyba.
Chodź obejrzeć to też u mnie. I 3 razy kliknąć reklamę.
Fiora!
Kulnij się!
Biegnę!
Kurwa!
shadows are.
Mogłeś go uderzyć.
Mogłem go zabić. No.
No.
Nie ogarnąłem. My bad.
Nie przejmuj się. Mnie się to ciągle zdarza.
Haha.
Cześć, skurwysynu, chcesz wejść w grzybek?
Wypadałoby górę przejąć. Dobra, zajebcie tego Kassadina. Nice. Ty Zusie.
Powinni go już zabić.
<laughs>
I hear the innocent
Wejdź punkt.
Mówiłem, że niektórzy mnie oglądają?
cry.
No. Dobra, ja idę tej Riven naklepać. Bo ona tutaj za bardzo sobie pozwala.
No nie, naprawdę odbił.
Enemy killing spree.
The dark should fear me.
Dobra, mam nadzieję, że tutaj nie sfailuję za bardzo.
Lecę na fraga!
Przydałby się ten
Ej, ja napierdalam tą Riven
I
punkt, ale...
nawet.
smell black magics.
O, ładnie.
LOL. <laughs> Ha! Zabiję ją. Jaram się. I kto jest teraz Zusem?
Ha!
On wings of
<laughs> Gimper, zabierasz coś swoim widzom?
Nawet bez ulti. Co?
Zabierasz coś swoim widzom?
Nie.
Dlaczego oni mówią, że jesteś Zusem?
Życie im zabieram.
they will be purified.
Poświęcają, żeby oglądać moje filmy, które są chujowe.
A to w sumie by się zgadzało.
Ale jak się jaram, że tą
No nie, dobra.
A to ty nie każesz oglądać filmów.
Riven zabiłem. Każę.
Tak?
No.
To jestem lepszy. Ja swoim widzom powiedziałem, że mają oglądać tylko reklamy, a filmów już nie muszę.
Cleansing blood
Fuck. Dobra, muszę.
A!
Dobra, idę ci pomóc, szyszka pl.
O Jezu.
Enemy double kill. Dobra, ale luz, mamy questa.
Beware.
Quest completed. A ja teraz będę miał Fantoma i to w ogóle będzie fajne.
Oj, trzeba bronić tego punktu, bo będzie źle.
Trzeba bronić bestii kogo.
Broń go jak dziewictwa.
Czyli w ogóle.
Zapomniałem, że <laughs> jesteście z innych czasów.
<laughs> Zapomniałem, że to jest XXI wiek, tak?
<laughs> Faktycznie, to już jest XXI, za moich czasów był XX.
Okej, bierzemy ten punkt.
Co? Aha, tam na dole, dobra.
I hear the innocent cry.
No.
Jest apteka.
Okradają nas.
Luz, idę to jajcowi pomóc. O, Fiora tu jest. No dobra, w sumie powinienem ją rozdupczyć. Jak się postaram.
Jeśli nie ma ulta, o, jeszcze Jax.
Jax też nic nie zrobi. No ale śmiecie. Kurwa.
Śmiecie, wiecie, rozumiecie.
Riven mnie zarąbała.
Śmiecie potrzebne są na świecie.
Masakra.
Żeby Hanna Gronkiewicz-Waltz miała za co podatki zbierać.
Nie są. Patrzcie ile... Master, powinien się rozjebać.
Powinienem, ale czuję, że tak nie będzie.
A ja powinienem być piękny, ale też mi nie wychodzi.
No.
Ach.
Oj, czy ten Z coś zrobi?
Nie no, masakra.
Nie no, jestem słaby.
Ten Z nic nie zrobił.
Wings of night.
Tak samo jak ja mówię ci, to jest za mocne.
A, żeście mnie oszukali, ja myślałem, że chodzi o tę osobę na dole, co mnie bił.
<laughs>
<laughs> Ale przynajmniej po śmierci się mu zemściłem.
O! Fuck. Dobra. Jace goni, ja wezmę. Czemu nie ma z nim komunikacji? To jest straszne.
I bring swift death.
Okej, mam Fantoma, teraz złóżmy ostrze nieskończoności. Polski LOL.
Ostrze nieskończoności.
A najśmieszniejsze jest to, że jutro muszę iść do ZUS-u.
Tak? Bo jest Blade of the Ruined King, tutaj nie ma.
Tak.
The shadows
Chyba nie.
Ale lipa, a jest jakiś odpowiednik?
are to be feared.
Madrydy. Nie, chyba nie ma. Riventu?
Riven tam.
Jak wśród Riven dobrze nam.
Evil lurks around every corner.
No.
Ja przez przypadek aptekę wziąłem, dobra, nic.
Fiora chciała się uleczyć. Na dole dostanę zaraz w dupę.
O! Kassadin!
They will
Dobra.
My przyjmiemy chyba jego pół.
be purified.
Pieprzaj koleś. Pieprzaj dziadu. Dobra. Punkcior nasz, zajebiście.
I smell black magic.
Dobra. Jest pięknie. To jest nasze.
To gin, suko.
Dół nam przejmują. Ach.
Ulti zużyła.
Trutka.
Wredna małpa.
No. To jest jakieś normalne.
Cleansing blood with
W przypadku Fiory i w walce 1 na 1. Dobra. Chcecie tu coś robić? Bo ja bardzo chętnie.
Mhm.
Ale ja nie użyłem ulti.
Fuck! Za późno! Moment, przepraszam.
Ja chyba będę już uciekać.
Jakbym kawałek wcześniej go pchnął, to by go do ściany przyjebało. Lepiej by to wyszło.
Jestem masterem, nie zabijecie.
Dawaj, Ator. Patrzę na ciebie. Tuturu, tu, tuturu, tu, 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 tu.
Kapitanator gotowy do akcji.
Kapitarator on duty. Kapitar w ogóle, kapitan.
O, wszystkie punkty nasze mają.
Jeszcze raz ją uderz! Dobrze. <laughs> Hahaha, zajebiście.
All is late.
A w zasadzie to wy przejmiecie tamto, ja sobie przejmę to.
Dobra. Trzeba zacząć odbijać.
Tak, dokładnie.
Szykuj portfel. Ja idę na windmill już.
Przecież nie można przegrać z kimś, kto powiedział, że jesteś jak ZUS.
No. O chuj, o!
Around
Mhm.
Dobra, nie ogarnąłem.
Musimy pokazać, że nie jesteśmy jak ZUS, że umiemy coś poza zabraniem składek.
Słabo.
Bardzo.
Ja tu czuję, że tu Kassadin wyleci, bądź gotów.
I
Tak!
Tam jest Jax, dobra.
release them from their
Tu jest Kassadin, pomóż!
Kto ma ci pomóc?
Okej, niszczę Riven.
Ignite. 1 za 1. Ta, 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 ta. Dobra, w chuja mamy tą grę. Coś czuję. O, ciężko nam to będzie. Zabiłem Gimpera. Nie no, super. Dobra, i przejmie górę.
I teraz nie będzie filmów. No przecież jak tylko trup nie będziesz chyba nagrywał, nie?
shadows are to be feared.
Będę.
Naprawdę?
Moja pasja jest ponadczasowa.
Kurde, ale w sumie to by było śmieszne, bo ja teraz wyjeżdżam na wakacje, nie?
No.
I nagrywam filmy na zapas i ustawię automat,
I
Mhm.
że będzie je wrzucał przez te 2 tygodnie.
hear the innocent cry.
Mhm.
Jakby się rozpierdoli samolot i zdechnę, nie? To tak...
Ludzie będą myśleli, że żyjesz.
Tak.
Oj, przyjmują nam tutaj. Oj, ta gra chyba.
Ja już idę. Dobra.
Cofnij się trochę, żeby wlazł w grzyba, właśnie. Ale nie tak całkiem, tylko trochę.
Oj.
Impure
Nie zabiłem po śmierci. Kurde, szkoda.
O ty skurwielu.
Dark should
A wiesz, to jest skurwielu?
Jak on mnie... Aha, bo niewidzialny byłem, to przecież mógł mnie ultem normalnie.
Rosół.
Spoko.
Rosół, dokładnie.
Rosół.
A w ogóle Gimper, to ja teraz dopiero zajarzyłem, że ty na Pyrkonie miałeś pizzę i się nie podzieliłeś.
No. Miałem z 5 pizz i się nie podzieliłem.
Cholery, no.
<laughs> Ale te pizze były zajebiste tam.
No i straszliwie drogie.
I smell
Były drogie i teoretycznie chujowe, ale mi strasznie smakowały.
Pewnie głodny byłeś.
Byłem.
beware.
A dwóch na dole, nie sądzę, żebym miał szansę to obronić.
Spróbuję pomóc.
Idę.
Nie ukrywam, byłoby miło. Dobra, można teraz napierdalać.
Wydaje mi się, że droga Drolana.
Jax zużył stuna.
Okej.
I hear the innocent cry out.
Nie.
Odganiaj ich tam, master, dobra.
Okej.
Punkt zneutralizujemy. O kurwa, stary.
O, o, ho, ho.
Dobra, zneutralizowany, napierdalamy się.
Time.
Zdechłem. Rozwalaj, Ator. O!
Kurwa, no a tak blisko było.
To już mogłeś się z nim klepać.
No chciałem go na grzybka wciągnąć.
Dobra.
<coughs> Chyba to przegramy. Ale przynajmniej po ładnej grze.
Evil lurks around
Ja mam jakieś stare buildy. Pewnie dlatego, że w ogóle w Lola nie gram.
No pewnie.
Rupek, co ty kurwa robisz?
Ja ci zmorduję.
Aha.
O, trochę zabiłem.
The shadows are to be
Trochę bardzo. Dobra, spróbuję wziąć tarczę.
Your team has captured the refinery. Shut down.
No bierz to.
W swoim życiu bardzo mało grałem kamionów.
W sumie ja wezmę windmill.
Captured the boneyard. On wings of night.
Double kill. Dobrze, to rozjebcie tam na dole, ja wezmę górę. Spoko, spoko, dramatyczna końcówka. 20 punktów, ale my to jeszcze wygramy.
Myślę, że to wygramy.
Jeszcze coś wygram.
Każ swoim widzom wyjść.
Nie posłuchali się źli widzowie. Albo Riotów nie chcą po prostu. Fuck, nie! Zła kolejność speli. Ło, ale ją napierdalam.
Uhuhuhu.
Mój średniowieczny build nie jest taki najgorszy.
I smell black magics.
Ale tą Riven ładnie tam wklepałem. W ziemię. Dobra, idę w stronę windmillu.
Should fear me.
Brońcie dół. O, szyszka. Słabo. Ło, zajebał! Jeszcze jak tego zedał.
O, nie da rady chyba.
Szkoda, szkoda.
In the always laid bare.
Spróbuję tam pobiec i coś z tym punktem jeszcze zdziałać.
Idę za tobą. Kasadin?
Biegnę? No dobra, to ty, ja przyjmuję.
Idę w jego stronę.
Riven tutaj.
On wings
Dobra.
Dobrze.
Ale punkt weźmie chyba. Chodź, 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 chodź. Nie. Napierdalać. Zajebiście, Ator. O, dobra.
O. A, dobrze, nie żyję.
Krótka.
Sorry.
should
O.
Z?
me.
O! Chuj głupi, dobra. Umarłem. Ej, ale spoko jest, ile punktów my mamy, nie? Totalnie ich ownimy teraz.
Chyba wszedł, że...
Oj, Ator.
No bo ich było dwóch.
Spoko, spoko, ja zaraz wstaję i rąbiemy dalej.
Oj, ten Jax tu jest mocny.
Nie ma, że nie.
Tego się boję.
Kto?
Tego Jaxa.
Ten Jax jest beznadziejny.
In the dark, all
Dobra, idę na górny punkt, bo oni tam będą chcieli przejmować.
No, ja go zabiłem parę razy.
Nie też go zabiłem parę razy.
No, ale czy to normalne?
Nie odchodźcie za daleko.
Ale jak ja go zabiłem, to to wyznacznik bycia kiepskim.
Nie odchodź za daleko. No.
beware.
Dobra, jest ta Riven znowu. Raz już ją... O kurwa, Kassadin. Dobra, on pójdzie na tamten punkt. Ja się zajmę tym.
Time.
Oj, prawie też już go zabiję.
Fuck, nie będę miał wieży.
Evil lurks around every corner.
Kasadida bić!
Pokonacie go? Bo ja górę obroniłem.
I has
No jestem jeden sam w wielu.
Jest spoko, póki im zdrowie topnieje, nie? To co z tym konkursem?
Mhm.
<laughs>
The shadows are to be feared.
Stary, co się dzieje? Haha.
Później powiedzą, że to specjalnie tak zrobili.
Pewnie tak.
I smell black magics.
<laughs> Powiedz im, że im zrobię konkurs na World of Tanks. Już i tak miałem zrobić, i tak już mam nagrody, to możesz im powiedzieć, że to dlatego zrobię.
Tak. O, dobra. W dupę. Zjebałem. Jak dobrze, że tutaj nie ma długich czasów odnowienia.
Mhm.
Chociaż może Last Whisper? W sumie czy oni mają jakiś armor? Nie, totalnie nie mają armoru. Infinity mi da dużo więcej.
Oj.
No dobra.
Okej, broniłem.
Trzeba bronić bestii Kodo.
I hear the innocent cry out.
Na dole sobie dacie radę, idę na górę. Po następnym powrocie do bazy mam Infinity. Będzie zajebiście. O! Dobra, idę na punkt, idę na punkt. Może zdążę. Nie obiecuję. Cię zdążę na pewno, żeby nie zabrał. Ale zneutralizuję tak.
Impure fool.
Kurwa.
I
<laughs> Kurwa, edekery w lejcie. Poezja.
Gimper too strong. Gimper is never too strong.
Gimper is always really, really strong.
Strong enough.
Strong enough for everyone. Just like his Leona 011.
Dawaj, dawaj, dawaj go.
on wings of night.
A Ater jest zawsze tam, gdzie trzeba, żeby być.
Oj.
To jest ważna umiejętność.
Poleciałem do niego.
The shadows are
Kurwa, ukradnie mi go. Nie! Dobrze!
O, dobra.
<laughs>
Zultowała mnie Fiora. A górę tracimy.
Bardzo źle.
Bardzo niedobrze, wiem. Ja to sobie zbuduję.
in the dark.
O, lecimy na tą górę, bo dołu nie odbijemy.
Always.
O, tylko trzeba dół trzymać nasz na pewno.
Oj, ale to trzeba było szybko odbić.
Na tej górze trzeba ją szybko rozciupać. Ona nie ma ulti, ale będzie miała wieżę ze sobą. To jest groźne. Nie dajcie sobie dołu zagrać.
Oj, szybko, bo spadają, spada nam HP.
Evil lurks around every corner.
Robimy oblężenie. Dobrze, Ator. Idę już.
8 HP.
Dobra. Bierzemy punkciora. Jest zajebioza.
5.
Riven próbuje iść, ale... Okej. O fuck.
4.
O fuck!
Nie będzie konkursu!
<laughs> Nie no, dobra, nie no. Ale lipa. Ale zjebałem w ogóle. Coś tutaj się w ogóle poplątałem i nic. Nie wyszło. Ale wjebali się Jack z tą Riven, nie? Oj, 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 oj. Przegraliśmy.
Tak, przegraliśmy już.
Przegraliśmy.
I hear the innocent cry out.
Koniec, nie? Nie zdążymy tego odbić. Ale zajebista gra.
No, fajna. Tylko twoi widzowie oszukiwali.
Oszukiwali totalnie.
Oni grali już tą grę.
Było widać.
No, a przecież wszyscy wiedzą, że ja pierwszy raz ją odpaliłem.
I ja też.
No.
Dobra, to co? Dziękujemy bardzo serdecznie za uwagę.
Wszystkim widzom, którzy z nami grali, że dziękujemy podwójnie.
Turnieju konkursu na Rioty nie będzie.
Żal mi was, niczym składek do ZUS-u.
Sami chcieliście, żałośni ludzie.
Nie chcieliście, nie, trudno.
No to kurwa.
No.
Także razem ze mną był Ator i Chrupka.
Pa, pa.
No cześć.
Trzymajcie się, cześć, papa.
Płaccie składki. Pa.